Cześć wszystkim. Dzisiaj badamy wodę w Norwegii. Włączamy miernik. Poczekamy chwilę. Tak jest. Bierzemy na funkcję woda. OK. Kalibracja urządzenia. Wkładamy miernik do wody. Jaka jest w Norwegii woda? Sprawdzamy. pięćdziesiąt. Najzdrowsza woda. W Słupsku mierzyłem, było ponad sto. Na zielono się świeciło, czyli jest do spożycia. Ale ta jest najlepiej do spożycia ze względu na to, yy, mieszkam w Norwegii jedenaście lat i ta woda nawet w czajniku nie ma grama kamienia. W kiblu, w tak zwanym pisuarze, też nie ma kamienia przez tyle lat. Jeszcze raz możemy to sprawdzić. Zrobimy pomiar powtórny. Powtórny. Włączamy, powtarzamy.
Pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery. To co można sądzić o tej wodzie, a o wodzie w Polsce? Sami ocencie. Czyli jednak najzdrowsza woda na razie w Norwegii jest. W innych krajach jeszcze nie mierzyłem oprócz Polski, ale jest ok. Czyli kamienia w czajniku nie ma od... Czajnik kupiony był z dwa trzy lata temu, jeszcze kamienia tam nie ma. Zaraz można to... To pokażemy Wam. O! To będzie najlepszy przykład. Po dwóch latach czajnik, jak wygląda w środku. Tu nie będzie tak widać.
No widać, bo światło się odbija.
Weź tutaj, Robert. O. Tu kamienia w ogóle nie ma. Całe te plastiki w środku nie są okamieniałe. Nawet tutaj brzeg. O tu można powiedzieć, że jest lekko okamieniały, ale to jest tylko lekko. Tak ogólnie dwa lata czajnik nie ma nic i nie był czyszczony nawet. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.